Drodzy mieszkańcy Szczytna, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu władz samorządowych składam wszystkim najserdeczniejsze życzenia, życzenia wszelkiej pomyślności. Tegoroczne święta będą miały wyjątkowy charakter. Będą zupełnie inne niż dotychczas. Nie będziemy mogli spotkać się przy wigilijnym stole w gronie rodzinnym, ale mimo to święta Bożego Narodzenia mają swoją magię, która nigdy się nie kończy. A darem największym jest nasza rodzina i przyjaciele, o których w tych ciężkich czasach musimy pamiętać. Mijający rok był rokiem szczególnym za sprawą pandemii, która dotknęła nie tylko Polskę, ale również cały świat. Końcówka roku to również piękne wydarzenie. Zostaliśmy członkami elitarnego Stowarzyszenia Miast Cittaslow. Mijający rok również był szczególnie ważny dla naszego samorządu, a to za sprawą 30-lecia jego istnienia. Z dużą satysfakcją muszę podkreślić, że wszystkie tegoroczne inwestycje zostały zrealizowane w 100%. Chciałbym Państwu jeszcze raz życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego najlepszego na nowy rok.